Hej, gramy dalej w Broken Sword dwa The Smoking Mirror. Dotarliśmy dzięki pomocy Rio na wyspę zombie. No i ciekawe, czy spotkamy tutaj nieumarłych. W każdym razie na razie się tutaj rozejrzyjmy. Co to takiego? Węgiel!
No, it can't be. But it was. My lucky piece of coal. Rio, how far away is Ketch's Landing from here?
Best part of ten miles. Why?
Ten miles? That catapult must have been a lot more powerful than I thought.
<laughs> No proszę. Więc jednak odzyskaliśmy nasz węgielek. Solidną katapultę zbudowaliśmy, <laughs> trzeba to przyznać. Hmm. Tak wielka odległość dzieli Ketch's Landing od tej wyspy zombie, a jednak węgielek przedostał się aż tu.
The cliff stopped me getting off the beach. The outcrop was about the only feature on the cliff face.
Można by się tutaj wspiąć, chociaż nie wiem, czy będzie to możliwe. Jest tu jednak dość wysoko, dobre chyba dwa i pół czy może nawet i trzy metry.
Rio's boat was strewn with fishing nets and tackle.
Porozmawiajmy może z Rio.
That Emily sure asks a lot of questions.
Rest it, man. This whole Emily business just isn't funny.
Look, we're obviously at cross purposes here. I'm talking about Emily Ketch.
Yeah, and so am I. She was my friend. Her aunts hated it, but we did move together, you know. She used to be real keen at hide and seek. It could take hours to find her. One time, the last time, it took days. She must have shouted and screamed herself hoarse, but there was nobody to hear her.
Where'd she hidden herself?
Captain Ketch's old sea chest. The only way to open it was from the outside.
Suddenly, I didn't feel so good. We never exchanged another word about Emily Ketch.
Oj, czyli tę skrzynię można było otworzyć jedynie od zewnątrz. Uwolniliśmy w ten sposób Emily, bo kto wie, ile by tam jeszcze w tej skrzyni siedziała, gdyby nie my.
Could I borrow your net?
Yeah, man, no problem. You planning on catching some fish?
Nope. I'm after a big rock.
Może kiedy zarzucimy sieć na ten występ klifu, pomoże ona nam się dostać właśnie na górę. Spróbujmy to zrobić.
Well, here I go. Wish me luck, Rio.
Good luck, George. Watch out for the Walking Dead.
The Walking Dead.
I stumbled down dark stairwells for what seemed like forever until suddenly I found myself, wow, in an abandoned London Underground station. This place must have been closed down decades ago.
Tak, przenieśliśmy się teraz do Nico, jedno z moich ulubionych miejsc w całej grze, z jednego zasadniczego powodu, którego jeszcze teraz nie będę wam zdradzał. Przekonacie się o tym za chwilę, dlaczego tak jest. No i jeszcze druga sprawa to właśnie The Walking Dead w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy gra powstała, to uniwersum nie było jeszcze chyba aż tak popularne jak obecnie. Nie wiem, kiedy powstały komiksy, szczerze mówiąc. W każdym razie no, filmy o zombich jednak były już znane wówczas. Tak. Co tutaj możemy zrobić? Jakieś podziemia brytyjskiego muzeum tutaj się znajdują, jednocześnie stacja metra. Chyba pociągi dalej tu jeżdżą, aczkolwiek nie wiem, czy tym torem, bo widać, że podkłady kolejowe są tutaj zrzucone aż na same tory.
A pile of old railway sleepers was blocking the platform.
Powiedziałbym, że jest to opuszczona stacja metra, aczkolwiek słychać jednak przejeżdżające pojazdy. Dobra, przyjrzymy się teraz plakatom, wadze oraz poszczególnym maszynom.
It was an old ticket machine. A sign read, Tickets three D. It was a poster advertising holidays in Scotland. It was an old chocolate vending machine.
Stara maszyna do czekolady, na niej się zatrzymamy na chwilę. Co my tu mamy? Sprawdźmy może, co znajduje się w naszej torbie.
There was nothing very useful in my bag, just a single hair clip.
Spinka do włosów, którą już mieliśmy wcześniej. Podczas wizyty w muzeum, jak widać, Niko znów ją schowała do torebki, no i teraz nam się przyda.
The machine needed to be fed a coin before it would operate.
No jeszcze raz użyję spinki na otworze na monety.
I pushed the hair clip into the slot and whatever was stuck there disappeared into the machine.
Sięgamy po naszą monetę
I pulled out an old English penny.
i wyciągamy z podajnika kawałek czekolady.
The tray was empty.
O, jeszcze nie teraz. Tak, bo czekoladę dostaniemy, kiedy wrzucimy monetę do otworu.
An ancient bar of chocolate dropped into the tray at the bottom of the machine. And as a special bonus, the penny dropped through to the reject bucket.
No proszę, więc bierzemy i pensa, i czekoladę.
I pulled out an old English penny. I took the ancient bar of chocolate.
Weźmy ją w dłoń. Proszę, duch.
The ghost obviously didn't want to talk. Perhaps it was shy.
I kiedy poczęstujemy ducha czekoladą, odblokowuje się nam easter egg, moim zdaniem zdecydowanie najlepszy z całej gry. Możemy teraz przejść tam w głąb stacji metra.
Who the hell are you?
Joey? Is that you?
Oh, I remember you now. Hey, listen, don't go near that hole.
Nobody tells Robert Foster what to do, lady.
You don't understand. I've played this game before. There's something horrible in that hole. Some beast with tentacles.
You're nuts.
They don't make animations like that anymore.
Właściwie wszystko w tej scence było rewelacyjne. Z jednej strony jest to taki powrót do Beneath a Steel Sky, do gry komputerowej stworzonej przez to samo studio, które stworzyło serię Broken Sword, mianowicie przez Revolution Software. Beneath a Steel Sky, ta gra powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. I ten pan, który tam podążał, to Robert Foster, główny bohater tej właśnie gry. Kiedy usłyszał, że za nim ktoś idzie, zapytał: Joey, is that you? Joey, czy to ty? Joey to był jego robocik, fenomenalny towarzysz, który wprowadzał do tej gry mnóstwo humoru.
No i właściwie to, co tam widzieliśmy, to była jedna ze, ze scenek w tej grze. No i Nico postanowiła ostrzec Roberta, co się stanie, kiedy właśnie przejdzie obok tej dziury, bo w Beneath a Steel Sky można było kilka razy zginąć także. Zresztą nie pamiętam, czy scen śmierci nie nagrałem w takim dodatkowym filmiku. Nie jestem pewien. W każdym razie no to była fenomenalna gra, ją chyba jeszcze wyżej cenię niż, niż serię Broken Sword. Także dla mnie to fantastyczna sprawa. I jeszcze to, co powiedziała Nico na koniec, że już nie robią takich animacji jak wtedy. To zabawne, ale ten tekst pasuje tym bardziej do obecnych czasów i do klasycznych przygodówek. Właśnie w Broken Swordach, czy nawet w Beneath a Steel Sky te animacje były takie szczegółowe, płynne i z przyjemnością się oglądało, natomiast w wielu współczesnych przygodówkach mamy jakieś po prostu skoki, widzimy to, co było wcześniej i to, co było później, a tej animacji pomiędzy jakimiś czynnościami brakuje. Perils of Man, czy, czy gry studia Daedalic, świetne graficznie, ale jednak ubogie w animacje, jak The Whispered World, jak The Dark Eye. Więc ten tekst Nico tym bardziej pasuje do lat współczesnych. Oczywiście mówię tu o klasycznych przygodówkach, nie o firmach interaktywnych typu The Walking Dead czy, czy Life is Strange. No dobrze, powiedziałem o tym sporo, ale naprawdę to dla mnie świetna scenka.
L B S Lubs? What are lubs?
Jest taka skala, ale nie rozszyfruję w tej chwili tego skrótu L B S.
The poster was advertising a play I'd never heard of. It was an old map of the London Underground.
Możemy jeszcze sprawdzić tę szafkę i zajrzeć tam w głąb tunelu po prawej.
It was a maintenance cupboard. It was too dangerous to start walking along the tracks. I remembered what always happened to Wile E. Coyote when he did that.
Powiem szczerze, że lubię też takie miejsca w grach komputerowych czy, czy w filmach. Właśnie takie opuszczone stacje metra. Coś takiego było na przykład w Tomb Raiderze trzy. Swoją drogą akurat tej gry no nie przepadam za nią, przynajmniej mniej mi się ona podoba niż dwójka i jedynka ze względu na rozległość poziomów i trochę słabszy ich klimat, aczkolwiek mimo wszystko miło wspominam te rozgrywające się właśnie na takiej podziemnej stacji metra z bezdomnymi chodzącymi dookoła. Bardzo klimatyczne są takie miejscówki generalnie. Co my tu mamy? Mamy w tej chwili tego pensa, więc kładziemy go na wadze.
I put the old penny into the slot, the needle twitched rustily, and the machine spat out a card.
Przypomina mi się też taki film Kontrolerzy, który rozgrywa się na stacji metra. Też pełen symboliki, mocno niepokojący, niewesoły, ale bardzo klimatyczny. No dobrze, ale zajmiemy się już grą i wykonywaniem naszych, realizacją naszych planów.
The card just bent when I tried to force it down the edge of the cupboard door.
Czyli potrzebne nam jest coś innego. Spróbujemy użyć tego sztyletu.
The blade of the dagger just fitted between the door and the soft wood frame. The door gave slightly and then held firm.
Więc poprawimy jeszcze raz tym kawałkiem
The weight was in imperial units. It meant nothing to me. The card also had my fortune on it. A family quarrel will turn out to your advantage.
karty. Tą kartą poprawimy.
Uh, no.
Tylko musimy ją włożyć w szczelinę.
I remembered my student days when I regularly forgot my house keys. A wiggle with the thick card between the frame and the lock, and the latch lifted.
Niczym MacGyver, widać Niko ma podobne umiejętności. Swoją drogą jeszcze chciałem zwrócić uwagę na muzykę. Właściwie odgłosy. Jest tutaj taki lekki szum słyszalny, a do tego odgłosy kapiącej gdzieś w pobliżu wody. Taki lekko niepokojący nastrój tego miejsca jest zarówno pod względem grafiki, jak i muzyki. Ogółem audiowizualnie tak to wygląda. Czyli jednak tunelem prosto jadą pociągi. Tędy, ten tor jest już nieużywany, biegnący prostopadle. Naciskamy teraz przycisk. Pociąg się zatrzymuje, możemy wejść do środka.
The train was my ride out of there. I could worry about not having a ticket when I got to the docks.
Oh.
Tak, tymczasem wróciliśmy do George'a Stobarta na Karaiby. Tutaj z lewej strony jakaś chyba palma jeszcze wystaje. No i generalnie też dżungla. Fajne miejsce, fajna wyspa. Też bym chętnie się tam wybrał. Nie wiem, czy sam. Może bym się nieco bał tutejszej, no nie tyle roślinności, co, co zwierząt tutaj żyjących. Ale musiałbym się przełamać. Idziemy na prawo. A, jednak nie do końca, bo jeszcze coś stąd trzeba zabrać najpierw. Trzciny. Jedno ze słówek, które sprawiają problem obcokrajowcom. Słynne powiedzonko w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Tutaj, kiedy George wyjmował tę trzcinę, ona wyglądała jak jakiś solidny kij, aczkolwiek
It was a short, hollow reed.
w ekwipunku wygląda nieco inaczej, kolorystycznie też, ale nieważne. Dobra, teraz udamy się tam na prawo, o ile to jeszcze możliwe. Możliwe.
There was something in that hole beneath the rock.
Coś tu żyje.
The end of the reed had been neatly bitten off. Now I knew what was living in there. A long-toothed, snarling, furry wild thing.
Szkoda, że nie widzimy tego futrzaka w tym momencie. Yy, tak, yy, nie trzcina, <laughs> ale dżungla ma to do siebie, że jest niczym labirynt. Można zabłądzić, krocząc tymi różnymi ścieżkami. Dlatego muszę się teraz skoncentrować na yy, wyborze odpowiedniego miejsca. Nie wiem, czy się dobrze skoncentrowałem.
Hold on. I've been here before. Haven't I?
Chyba dobrze, chyba tam trzeba iść najpierw. I teraz pójdę nieco wyżej tutaj. Mhm, teraz wyszedłem górą, yy, czyli ścieżką.
What the? Steady, guy. It's just a monkey.
Czyżby to był ten wspomniany wcześniej futrzak? Zabawne głosy wydaje. Co, tutaj też byliśmy?
O. Jak widzicie, łatwo się tutaj pogubić. Jeszcze raz, ścieżką powyżej drzewa wchodzimy. Teraz tutaj gdzieś środkiem. Nie widać,
What is this? The magic forest of deja vu or something?
którędy wyjdzie. Dobrze, nie widać było tej środkowej ścieżki. I teraz tędy. Uf, dotarliśmy w to miejsce, w które chciałem dotrzeć. Trzeba tu będzie niestety jeszcze później wrócić, więc czeka nas ponowne zmaganie z szukaniem właściwej drogi.
Initials had been carved into the rock.
Jakie to są inicjały? K K? Krzysztof Kolumb? Nie wiem, coś w tym rodzaju.
Three shallow holes had been made in the rock.
Trzy płytkie wgłębienia, a teodolit jest niestety ciężki i tam na pewno uwiera, uwiera George'a Stobarta. Musi go schować do kieszeni razem z majteczkami, posążkiem. Także kieszenie George'a są na pewno przeciążone już w tej chwili i z ulgą pozbędzie się teodolitu. Ale piękna też pogoda. Widać, że świeci słońce, słychać śpiew ptaków. No i co? Chyba tyle.
The hill I was on had reminded me of a camel's hump as I'd climbed up it. Now I had to see what I could see.
No właśnie, co tutaj możemy zobaczyć? Możemy podziwiać wyspę, jak wygląda z oddali. A naprawdę świetnie. Ukształtowanie terenu fantastyczne. Jest też wiele takich mniejszych wysepek. Formy skalne naprawdę są imponujące tutaj. No dobrze, chyba już całą wyspę, przynajmniej na, na długość, na zasięg tego teodolitu w obecnym położeniu zobaczyliśmy. No to teraz wychodzimy stąd. No i czas w drugą stronę się udać. Mam nadzieję, że trafimy teraz do wyjścia. No dobrze, i to było chyba tutaj gdzieś. Na lewo, na lewo chcę wyjść z lewej.
No way was I going through that swamp to reach the reeds.
Chcę wyjść z lewej strony, ale tutaj nie ma przejścia. Zdaje się. Albo jest przejście, tylko nie mogę w nie trafić. No to dobrze. Wyjdziemy tędy.
No i dołem. Albo i górą, jak się okazuje, ale teraz mamy ścieżkę, która nas wyprowadziła z dżungli. I teraz wchodzimy innym wejściem do niej, dolnym. Piękna roślinność też. Chociaż te drzewa są nieco gołe. Jak nie koza, to knur. Nie próbujcie tam nawet przechodzić.
The dart fitted snugly into the reed. Great. I was tooled up and dangerous.
No tak, ale przeciwnikiem jest knur, więc bardziej może na człowieka by wypadało się chwalić tym, że jest się uzbrojonym i niebezpiecznym, bo strzelanie do zwierzęcia nie jest zbyt fajne. Ale to środek usypiający tylko. Nic mu się nie stanie, prędzej George'owi coś będzie. Ale nie, George był czujny i uciekł w ostatniej chwili. Zszedł z toru knura. No i zerknijmy teraz w to miejsce. O, to są jakieś... To są szyszki, nie? No, jakaś roślinność też. Fajne, różnokolorowe liście. Jasno-niebieskie, tutaj bardziej takie żółtawe, pomarańczowe. Także bardzo kolorowe jest to miejsce, jeśli chodzi o roślinność.
The creeper just came away from the rock as I pulled it.
No dobrze, teraz klikamy na pnącza siecią.
The net attached easily enough to the creeper and seemed secure.
I jeszcze dokładamy do tego wszystkiego lustro.
Great. I'd created some sort of creeper marker fishing net assembly. Sometimes I terrify myself with my creative genius.
Jak już wspominałem w wielu let's playach, jestem, byłem zwłaszcza kiedyś fanem MacGyvera, więc takie rozwiązania też bardzo mi się podobają. I zawsze właśnie przywodzą mi na myśl.
I'd successfully got the marker into a position near the top of the needle simply by using the kind of lateral thinking that can get you institutionalized.
Przywodzą mi na myśl takie rozwiązania tę postać z serialu, z serialu mojego dzieciństwa.
I wasn't going to pull it down now I'd got it up there.
No dobrze, wracamy do teodolitu. Mam nadzieję, że teraz szybciej doń trafimy. Chociaż wcale nie jestem tak do końca przekonany, że nam się uda. I teraz w środek, byle trafić w środek. Środkową ścieżkę, która tutaj jest ukryta pomiędzy drzewami. Jest! Udało nam się bez większych komplikacji. No i teraz skierujemy ten teodolit na lustro, które umieściliśmy. Jakieś groty, przejścia w skałach. Naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj wielkie brawa dla grafików za stworzenie tej wyspy. Właśnie taką. No i takie wyspy chciałbym w grach jak najczęściej oglądać. Takie plansze graficzne. No cóż, chyba przesadziłem. To lustro powinno tutaj gdzieś świecić. O, jest, tutaj.
It was the marker which I had raised up the needle of rock.
I teraz ta skała. Właśnie to lustro pokazuje na to miejsce.
I could see the marker I had fastened on the rock down in the forest, and right in line with it, the rock I was looking for.
No dobrze. Teraz możemy się już udać w tamto miejsce, więc schodzimy przejściem po prawej stronie. Uuu. No, ten widok jest jeszcze piękniejszy. Mimo że pierwsze dwa Broken Swordy powstały w latach dziewięćdziesiątych, to jednak jeśli chodzi o jakość grafiki, o piękno no, poszczególnych lokacji, te gry przebijają większość współczesnych przygodówek. Tymczasem znów będziemy kierować Nico Chyba tu będzie można nawet zginąć. Tutaj znajdują się zbiry przeróżne. Dlatego myślę, że tyle już nagrywałem w tym odcinku, że nie chciałbym za pomocą jakiejś gafy wszystko to przekreślić. Więc skończę w tym miejscu odcinek. No i zobaczymy w kolejnym, jak poradzi sobie Nico Collard. Też bardzo fajna lokacja. Tutaj samochody mknące przez Tower Bridge. W oddali zamek Tower of London. No i naprawdę też tutaj woda. Bardzo ładne miejsce. No ale dobrze, koniec tego wychwalania grafiki. W tym odcinku to już wszystko. Do usłyszenia. Pa, pa.